Znowu się zagadaliśmy, ale to spokojnie poczekają. No dobra, więc mamy Londona. Próba numer 2.
Dobra.
<laughs>
Dobra. Już się bałem, że to był podstęp i teraz nagle jakieś C5 pójdzie.
O, C3.
<chuckles>
Dobra, C3, więc, ale widzisz, no to jakby zawodnik posłuchał, o co chodzi, no to byłoby na plus, także trzeba śledzić, co dobrzy zawodnicy mówią na temat partii.
Okej. Mhm.
No dobra, 1-1, więc decydujące starcie. DEMONZZ... Tak, wykrzyknik Jaskol, macie komendę i możecie zobaczyć trenera, także z dwóch perspektyw. No dobra, Hetman B3, czyli tutaj jakaś agresja znowu na punkt B7.
Mhm.
Wiesz co ja bardzo bym nie chciał zobaczyć? Hetman C7 w tym momencie.
Oj, a ja bym chciał, jakoś tak się różnimy.
<laughs> Oj, to coś się nie dogadujemy z tym komentowaniu. No dobra, ale to skoczek E5 to mam wrażenie, że coś ten DEMONZZ... Znaczy nie wiem, no, agresja to bardzo dobra cecha, ale wydaje mi się, że zbyt tutaj agresywnie wkracza do akcji, bo jeszcze figury nie rozwinięte, bo czasem jest tak wśród tych początkujących zawodników, nie?
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
I to jest trochę problematyczne, ale no zobaczmy. Póki co czarny, podobnie jak w poprzedniej partii, daj Panie Boże, żeby znowu po tej linii H nic tutaj nie wyczyniał głupiego. <laughs> Ale no zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Goniec E2, czyli DEMONZZ tutaj na spokojnie podchodzi do tematu. No zobaczymy, bo ten skoczek z B8 w tym momencie został do rozwinięcia. No nie wiem, jakie tutaj masz predykcje na dalsze losy tej partii?
Mhm.
A, patrz!
O proszę.
Proste, a skuteczne, nie? Zobaczył, co przeciwnik kombinuje i stwierdził, a co ja będę gorszy, też się w ten sposób ustawię.
No zobaczymy.
Ale... No mów, mów.
Zobaczymy, czym zbije, bo tutaj w sumie bicie pionkiem takie by było, nie no, gońcem zbił. Zobaczymy, czy pójdzie teraz F3 i G4, nie?
Ale jak mi się to podoba. Zobacz, jak ten zawodnik progresuje w trakcie meczu. W poprzedniej partii zbił pionem i został zlany. No to w tym momencie już zbił gońcem, także jest tutaj ewidentna poprawa.
Tutaj
No dobra, za wcześnie powiedziałem.
Tak to jest, nie? Ale zobaczymy, czy będzie widziany na C6 bicie.
Tak. No tak, bicie... Oj, coś mi się tu zawodnicy lagnęli.
U mnie DEMONZZ myśli.
U mnie też DEMONZZ myśli. Niech myśli, niech myśli.
No.
Niech się zastanowi, niech dobrze tutaj pokombinuje. Nie ma pośpiechu żadnego w tej sytuacji, także tak, no z 8 minut spokojnie może się tutaj zastanowić, co się dzieje.
<laughs> A, myśl.
Bardzo dobra decyzja, bardzo dobra decyzja ze strony białego.
Ale
Nie wiem, o co chodzi, ale w porządku. <laughs> Jakiś tutaj atak na S? Nie no. No.
może to jest, wiesz, teraz F6 i 200 IQ.
Aha, aha, okej. Że tutaj.
No nie podejrzewałbym, że o to chodzi, ale próbuję to jakoś racjonalizować.
No dobra, jakaś idea tutaj jest, po meczu się dowiemy, jaka była <laughs> idea.
<laughs>
Spytamy się zawodników. Powiem ci szczerze, ja w tej partii, wiesz, jaki wynik bym najchętniej zobaczył?
Remis.
Remis. I wtedy gramy do dogrywki, a dogrywki to jest zawsze 200% emocji, także remis z przyjemnością bym tutaj zobaczył.
Oj no. A weź no.
No wygrana czarnego w ostateczności może być, ale <laughs> remis jest w porządku.
Kurczę, to bicie pionkiem mi się nie podoba. <chuckles>
Tak, to jest, myślę, że jedna z trudniejszych kwestii do ogarnięcia dla początkującego, czyli ta współpraca pionów i figur, co nie? Żeby te piony figurom nie przeszkadzały.
Mhm.
I w tym momencie właśnie ten pionek na E5 blokuje tego gońca, który bardzo agresywnie działał po przekonnej H2 B8. Hetman A4.
Hmm.
No nie wiem, ale został wygoniony tak prewencyjnie, ale turboagresja ze strony białego.
No tak dziwne. <unintelligible>
Biały się tutaj nie patyczkuje, wjeżdża jeszcze Ale czekaj, żeby on tego hetmana nie stracił.
Żeby on go nie stracił, no. Trochę się zaczynam stresować.
Zaraz.
Dobra. Dobra.
Dla pewności propozycja wymiany. I jak myślisz, czy zostanie propozycja zaakceptowana, czy odrzucona?
No ja mam jedynie nadzieję, że on widzi, że to jest propozycja wymiany hetmanów, bo już ze Slyproxem bodajże jak grał, to nie zauważył i nie odszedł hetmanem i został zbity za darmo. Nie, to było z Saju, ale wydaje mi się, że tutaj zobaczy i zbije, no.
Okej. Zobaczył, zobaczył, czyli progresuje w trakcie turnieju. No i teraz Witek musi trochę przyspieszyć, bo tutaj delikatna przewaga na zegarze.
Mhm.
I to jest jedna z takich pozycji, podejmować decyzję. Bo nie ma już hetmanów na szachownicy, ciężko jest pokombinować jakiegoś mata, I tak jeden i drugi, no tak robią ruchy i zobaczymy, jaka tutaj jest idea z tych posunięć.
Mhm. Mhm. Tu może być jakaś stawka gdzieś niedługo, coś czuję. Bo to jest taka pozycja ciężka, nie? Ma się milion przeróżnych myśli. O!
Okej. Znaczy, ja chcę wierzyć, że to jest jakaś idea. W sensie, bo wiesz, bo czasem...
<laughs> O kurczę.
O, niebroniony pionek ginie. Niebroniony pionek ginie. No Witek, grubsze zastanowienie. Grubsze zastanowienie w tym momencie, no ale chyba z taką ideą zagrał tego piona na B4, no.
Mnie ciekawi, jaka była idea tego ruchu wieżą w takim razie.
No. Znaczy wiesz co, podejrzewam, że on tym gońcem się chciał zainteresować i nie zauważył po prostu, że ten goniec jest broniony.
Mhm.
Albo piona na B... Nie no, ciężko mi jest czasem powiedzieć, <laughs> co poeta miał na myśli, ale no cóż, zobaczymy.
Powiedzieć.
No teraz goniec A3 wygląda, jakby kończyło partię, także jakieś wieża A4 musi zagrać.
Mhm.
No myślę, że to jest... No chyba, że taka desperacja i oddać jakość. Też...
Oj, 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 oj.
Oj, goniec E2 jest niedobre. Goniec
Oj, oj, oj.
E2 w tym momencie z pewnością jest niedobrym posunięciem, więc go...
No koniec, czy zostanie zauważony, nie?
No to jest takie długie posunięcie, nie? Ten goniec z drugiego końca szachownicy musi przejść na A3. Tutaj jedyna szansa, no właśnie, jedyna szansa, żeby on to zauważył, to jest zrozumienie tej idei, nie?
Dobra. O kurde. Mhm, dokładnie.
Żeby piona doprowadzić do pola przemiany i to jest na ten moment poza zasięgiem zawodnika, no ale zobaczymy. Póki co, po pierwsze, nie podoba mi się wieża A8, bo jest to najpasywniejsza obrona, jaką można było przeprowadzić, a po drugie, za szybko zaczęli grać jeden i drugi, nie?
Mhm. Ale F3 dobry ruch, nie?
Jakoś tak czują presję.
I o, i teraz E4 in. <chuckles> Kurczę.
Znaczy G4 to jeszcze nie jest takie głupie, no zaatakował gońca, co by nie było. I teraz co, H4 dla pewności?
Tak. O, może. I straci pionka. <chuckles>
No, wiesz, to optymistyczne. O, czyli on chce zagrać H4, on chce zagrać H4, ale zauważył, że straciłby pionka.
Kurczę.
No to...
Aha.
Znaczy wiesz co, tak szczerze to co do Demonza to miałem największe wątpliwości zapraszając go na turniej, bo on tam na swoim koncie na Chess.comie chyba z 10 partii miał zagranych, nie?
Tak.
I tak nie byłem przekonany, ale naprawdę duży postęp w ten tydzień zrobił, w te 2 tygodnie. Bo tak, no 10 partii to jest tyle co nic, nie? A tu naprawdę sensowne gierki gra. No wiadomo, że jak to początkujący to błędy są, ale...
Mhm. No tak, tak, dokładnie. I po nim jakoś
Jak na dwa tygodnie grania w szachy, to...
ruchy i blunderuje hetmany w jednym ruchu, to mimo wszystko te ruchy są w miarę sensowne.
Tak, bo to nie chodzi o to, żeby to były jakieś cudowne zagrania na poziomie 2500, ale chodzi o to, żeby była jakaś myśl stojąca za danym ruchem, nie? Żeby coś tam, nawet głupi, ale żeby był jakiś plan.
Mhm.
No dobra, H4 miało zostać zagrane, zostało zagrane.
No dokładnie. No tak. No tu maszynka robi przysiady, ale to głównie dlatego, że C4 widzi, nie? Chociaż kurczę, nie wiem. Nie wiem co.
Bo tu chodzi o to C4, B bije C4 i pewnie wieża B8, wieża B1, nie?
Aha, aha. To jest raczej nie do znalezienia takich.
Nie, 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 to ofiara pionka, nawet dwóch, także...
O.
Nie, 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 to...
Znaczy no tutaj, jeżeli Kamil się zorientuje jakby, że największym zagrożeniem dla niego jest ten pionek na C2 i zagra E4, no to są szanse, nie?
O, no, prawda, prawda, nie powiem, że nie, nie powiem, że nie. O, panie, co tu...
O kur...
Pion za darmo, pion za darmo.
O kur... Ale wydumał.
Ale 3 minuty wziął.
Nie, nie.
O, wieża! Bij to! Zbij to, Witek, proszę cię! Ja nic więcej od ciebie nie chcę, zbij tego piona. Oj, nie, nie piona, żartowałem, wieżę.
Ale wymyślił.
Zbił!
A,
Ale to jest... Nie wiem, czy zauważyłeś, ale początkujący zawodnicy nie patrzą na szachownicę jako na całość, tylko tak jakby widzą wycinek tej szachownicy, nie?
tak, tak, tak.
I dobra, no... O, jaka błyskawiczna decyzja!
Ale wymyślił. <chuckles>
Powiem ci tak, jedyna szansa jest tutaj taka, że dla Demonza, że Witek zepnie się, że mało czasu ma. Bo Witek ma taką tendencję, że jak widzi te 2 czy 3 minuty na zegarze, co jest kupą czasu, można spokojnie 100 posunięć zrobić, to mega, mega się spina i...
Mhm.
Ale teraz czekaj, bo tak po minie to widzę, że bardzo zadowolony jest, żeby nie był za bardzo zadowolony, bo to też bywa problematyczne.
Mm.
No ale dwie wieże przewagi. To jak Witek tego nie wygra, no to będę płakał i nie będę mógł spać całą noc. <laughs>
No, dokładnie.
No dobra.
Ajajaj.
Nie, no to tym B4 się wysypał, co nie?
Mhm.
To tutaj zaważyło o tej partii, no chociaż jeszcze piłka w grze, a 3 minuty są na zegarze. No E4.
No szkoda, o teraz zagrał.
Tak, no E4 tak 5 posunięć za późne.
<chuckles> No.
<laughs> Czat proponuje, że pat. No nie no, ale tu na pata to...
A tutaj patrz, właśnie za dużo pionków trochę.
Za dużo pionków, tak. Także pata tutaj nie powinno być. No dobra, pionka z gardą. No ja jestem optymistycznie nastawiony co do dalszych losów tego spotkania.
Ja jakoś nie do końca niestety. <chuckles>
Nie no... Chociaż powiem tak. Nawet w partiach Damiana Leptaka to były akcje, że hetman przewagi był, a później się sytuacja <laughs> komplikowała.
Także w porządku. No i tak też kojarzę.
Także ja już się nauczyłem, że maksymalna pewność, jaką mogę mieć, to 99%.
Mhm. No dokładnie, tak to wygląda.
<laughs> Bo tutaj dużo, dużo się jeszcze może wydarzyć. Wiesz co, jak coś to przejdźmy na Discordzie na głosowy ogólny, jak skończą, ok?
Dobra, okej.
Bo tam pisałem zawodnikom, żeby na ten ogólny wbijali. No dobra, w międzyczasie goniec został zgarnięty. No dorobi tego drugiego hetmana. No jedyne co to tutaj pat może być, nie?
Mhm. Ale tu widać, że Gucio wie co 5, po prostu zbije i no i ciężko, ciężko tutaj zapatować cokolwiek.
Czyli optymista z ciebie, tak? <laughs>
<chuckles> Realista bardziej. <chuckles> Oj.
Nie no, znaczy w grudniu, jak tam Gucio się szykował do meczu z Delordem, to tych patów a patów było. No już tak od miesiąca to pata u Gucia nie widziałem. Także
Marne pocieszenie tutaj.
no, jestem tutaj naprawdę optymistycznie nastawiony. No 2 minuty na zegarze. Nie no, powinien to ugrać, ale zobaczymy, zobaczymy.
No, za dużo czasu. Jakby było bez tych 2 minut, jakby było 20 sekund, no to jeszcze bym.
Tak, dwa. Dobra, no idzie tym pionem po hetmana. Tylko ja to zawsze zadaję sobie takie pytanie, a po co mu ten hetman do szczęścia potrzebny, co?
<chuckles> Dla pewności niby. No kurczę, chociaż.
Tylko że im więcej hetmanów, tym ja bardziej tracę tę pewność.
<chuckles>
No ale 2 minuty, no to...
No.
No 2 minuty, 2 minuty.
Oj.
Nie no, jest tyle czasu. Nie, nie, nie da się tego no.
Mhm.
Znaczy dać się da, ale to naprawdę Witek musiałby się postarać. W ogóle jak tam Witek podstawił parę takich niefortunnych patów w grudniu, to pojawił się na Chesscomie użytkownik, ale jak to pat, który kończył wszystkie 100% swoich partii patem.
No, musiał. <chuckles> <chuckles> <laughs> Ale zobacz tutaj. A nie, znalazł.
No, ostatnie pole. Czek.
Mhm.
No tu król E8, goniec C6, koniec partii.
O proszę, jak ładnie znalazł.
I poszło, znalazł ten... O! No, za pierwszą partię to nie byłem zadowolony, ale druga partia...